Siema, tak jak obiecałem, dzisiaj gameplay z Dark Souls na PS3. Pokażę wam walkę z dwoma bossami, którą gram już, nie wiem, próbuję przejść jakiś siódmy, ósmy raz i nie mogę. Strasznie silni są. Dobra, więc zaczynamy. Okej, jeden rozwalony, teraz drugi został. Mam tylko jednego potiona do życia. Kurde no. Cholera jasna. Nie wierzę w to. Co za gówniana gra. Tyle życia mu zostaje i zginę na 100%. Świetne uniki ma ta postać po prostu. Jest! No powiem wam, że emocje są wielkie, jak widzicie. <laughs> Nie mogłem się opanować. No ale bossy w sumie dwa pokonane. Mam nadzieję, że wam się podoba. Komentujcie, subskrybujcie i piszcie, co byście chcieli zobaczyć. Na razie.